God damn you, Maverick! <laughs> No właśnie, dopiero co mówiłem o oryginalnym Top Gunie specjalnie w przygotowaniu i teraz już naprawdę, finalnie, bez pomyłek muszę powiedzieć, że jest to ostatni film, który był na mojej liście i w wielu listach top dziesięć najbardziej wyczekiwanych filmów dwa tysiące dwudziestego. Mówiłem to już ostatnio, zapomniałem o tym, bo tak długo to odkładali, żeby trafiło do kin, żebyśmy mogli to obejrzeć na dużym ekranie, żeby mogli zarobić pieniądze, ale hej, ja chciałem to obejrzeć na dużym ekranie. I wreszcie jest! Także tak, recenzja bezspoilerowa, nie wiem, czy będę robił oddzielny spoiler talk, ale dzisiaj jak najbardziej bezpiecznie, także <laughs> chociaż nie wiem, jak bezpiecznie może być, kiedy mam taki need for speed. <laughs> Dobra, koniec sucharów. Top Gun Maverick. To sequel filmu z osiemdziesiątego szóstego roku, w którym w reżyserii Josepha Kosinskiego oglądamy ponownie zmagania najlepszych z najlepszych pilotów amerykańskich myśliwców w szkole Top Gun, gdzie przygotowują się do niesamowicie niebezpiecznej misji pod okiem najlepszego, ale jakże szalonego tytułowego Mavericka, czyli oczywiście Toma Cruise'a powracającego do tej roli. I hej, słuchajcie, hype był duży, oceny sprzed premier, chciałem nic nie wiedzieć, ale wiedziałem, były bardzo wysokie i nie zawiodłem się. Film jest, jak dla mnie, zajebisty, nie idealny, nie bez problemów, ale wiecie, jest naprawdę... Nie prowadzę takiej statystyki, nie mam jakiejś listy a propos filmów typu, te wiecie, te sequele, te takie odgrzewanie starych właśnie serii filmowych i tak dalej, gdzie tam, no wiecie, wszystkie Gwiezdne Wojny, Pogromcy Duchów, Halloween, wszystko to, co teraz tam wychodzi co roku. No mówię, nie mam jakiegoś tam, wiecie, które na plus, które na minus, jaka, jaki to jest balans, bo podejrzewam, że nie ma balansu i jest właśnie na minus, ale to zdecydowanie byłby jeden z tych filmów, który wpisałbym do tej tabelki po stronie tak, jeśli macie już wziąć coś, co znamy i kochamy i wiecie, żerować na starej nostalgii, to zróbcie to właśnie tak, czyli dobrze. Przyda- po prostu przypomina mi się znowu cytat, lubię tę scenę sobie przypominać w takich sytuacjach z Bad Boysów dwójki, jak na sam koniec ten Lawrence strzela i Smith krzyczy: od dzisiaj tak masz strzelać, nie? From now on, this is how you shoot, czy coś tam, nie? To jest taki, no właśnie, w ten sposób róbcie ten film. To znaczy ten film pozostaje wciąż w konwencji starego Top Gun, o którym więcej mówiłem, jak nie oglądaliście, to polecam filmik parę dni temu, ponieważ stary Top Gun jest specyficznym filmem, to znaczy ono ma średnie oceny. To nie jest film uważany powszechnie za arcydzieło. Jedni go kochają, inni nienawidzą. Ja teraz po latach jak go obejrzałem, bo za dzieciaka uwielbiałem, to mi się dobrze kojarzyło z telewizji. Teraz jak go obejrzałem, no to tak, tamten film jest niesamowicie magiczno-klimatyczny i samoloty, i tu, i ten, i sepia, i muzyka fantastyczna, i te, fantastyczne wszystko to. Klimat, reżyseria, okej.
Straszny kicz. Puści bohaterowie, idiotyczne dialogi. No, mówiłem więcej w tamtej recenzji. I ten film bierze większość tego klimatu, a dużo lepiej radzi sobie z tymi bohaterami, którzy tutaj oczywiście wciąż w tej konwencji, wiecie, to jest trochę kiczowate, bajkowate i tak dalej. To jest, może powinienem powiedzieć tak, że to są najlepsze Gwiezdne Wojny, jakie oglądałem od trzydziestu lat, nie? W sensie, jeśli chodzi o wychodzenie, bo autentycznie Top Gun Maverick, no co by nie mówić, Gwiezdne Wojny i tam szczególnie, wiecie, Nowa Nadzieja i Gwiazda Śmierci na koniec i Luke lecący te tunelem, żeby coś wysadzić, no to oczywiście to się wzięło z drugiej, drugowojennych bitew powietrznych, tych dogfights, a Top Gun jest de facto właśnie kontynuacją tego, co się działo w drugiej wojnie światowej, czyli te dogfightsy, walki myśliwców w powietrzu. Także koło się zatacza, ale nie chodzi mi tylko o to, że to przypomina, że to po prostu taka lepsza wersja Gwiezdnych Wojen a propos walki jakichś tam myśliwców, ale też jeśli chodzi właśnie o to, w jakiej konwencji są napisani bohaterowie, ich relacje. Tak właśnie powinny wyglądać Gwiezdne Wojny, czyli dużo emocji, dużo nostalgii, dużo jakiegoś takiego... Bo tutaj jest jedna rzecz, której nie powiedziałem, zarysowując fabułę, która nie jest żadnym spoilerem, ale jednym z pilotów teraz tu w Top Gun jest grany przez Mike'a Tellera syn Goose'a. I jak to nie jest jeden z najlepszych castingów ever, wiecie, w sensie <laughs> naprawdę, tak bez jaj, to nie wiem, co będzie. Serio, tak? W sensie tutaj naprawdę tutaj szacun dla ludzi od castingu, świetna robota, także hej. I mamy takie właśnie jakieś relacje, że ten wraca, to ojciec, a to kumpel, ojciec zginął i takie... Sytuacja się zagęszcza i muszę powiedzieć, że świetnie sobie moim zdaniem z tym wszystkim poradzili, gdzie balansują między kiczem i po prostu zabawą. Po prostu scenami, gdzie wiecie, Maverick w tym filmie jest jakbyście mieli, powiedzmy, Szybkich i Wściekłych i Świat Wyścigów i byście wzięli Paula Walkera, znaczy, wiecie, Briana O'Connera z wewnątrz serii i Vin Diesel i tam jeszcze jakiś trzeci najlepszy kierowca, złączyli ich w jedną osobę, to jest wasz Maverick tutaj, jeśli chodzi o latanie. Tutaj nie, nie, nic nie spoileruję, ale po prostu mamy tyle scen, gdzie jest pełen patos, pełen hype, gdzie po prostu sceny są tak zbudowane, żebyśmy my mieli gęsią skórkę i na zasadzie Maverick tam oddziela jakieś akcje w, po, w powietrzu, w przestworzach, które po prostu, wiecie, szczeny opadają nawet tym najlepszym z najlepszych, nie? I oczywiście to są, to jest, to jest specjalnie zrobione tak, żebyśmy my właśnie tak czuli, że o, pokaż im Maverick i tam, no wiecie, to wszystko jest w formie kiczu. Znaczy kiczu, takiego rozrywki. To właśnie, to jest właśnie taki blockbuster, kiedy ja czasem i wszyscy krytycy filmowi, zawodowi krytykują jakieś, dają niskie oceny jakimś Transformersom siedem, Piratom z Karaibów dwadzieścia cztery i tak dalej, <laughs> gdzie mamy jakąś bezmyślną papkę i brak tego, co było kiedyś fajne. I potem w komentarzach wszędzie są, się czyta, że no przecież to jest blockbuster, to jest rozrywka, odmóżdżacz. Akceptuję, niech każdemu się podoba, co się podoba, ale dla mnie to jest właśnie fajny odmóżdżacz, czyli tak, to jest w gruncie rzeczy mało płytkie, tak? Mało głębokie, jest dosyć głupkowate, jest dosyć kiczowate, to nie jest realistyczne przedstawienie wojny, czegoś tam. Ci bohaterowie, ich relacje są wystarczająco dobrze, żebyśmy my byli zaangażowani, ale to nie są najgłębsi bohaterowie w historii kina. Nie o to chodzi, bo to jest rozrywka, to jest blockbuster, ale No właśnie, ten film jest, to, jest dobrze zrobionym blockbusterem. Tutaj po pierwsze sceny akcji, coś co po prostu, no to było wiadomo, bo to jest produkcja Toma Cruise'a. To jest coś, co poza nim, mimo że on nie jest reżyserem, on jest tam co najwyżej producentem, ale jak, i głównym aktorem, ale jak włączamy te nowe filmy z nim, te Mission Impossible, to jakieś filmy akcji, to się spodziewamy, że jak on jedzie na motocyklu, to on kurwa naprawdę jedzie, że jak on leci tym samolotem, nie wiem czy widzicie, ale on naprawdę, no, tych, oczywiście tych F szesnaście i innych tam nowszych samolotów to mu nie dają, ale on normalnie lata jakimiś tam cywilnymi myśliwcami, nie znam się na tym, ale są filmiki na YouTubie, wiecie, jak on normalnie lata. Ja już nigdy nie zapomnę, jak przecież oglądałem, wiecie, na zasadzie, że pilotował helikopter w tym, w, w Mission Impossible Fallout. Ja tak pamiętam, jak tam gadaliśmy, że nie no, to, to wiadomo, że to nie on, po czym takie <laughs> nagranie zza kulis, patrzę, Tom Cruise, kurwa, pilotuje wojskowy helikopter. Mówię tak, nie no, okej, no. <laughs> Tak, okej, okej, takie, no nie ma to sensu. <laughs> Ale nie no, widocznie ma to sens, no nie? Ale to, to jakby sam fakt, że ktoś może to zrobić i naprawdę tutaj oni są powsadzani z kamerami w te samoloty. To nie jest tak, że ja to chwalę, bo dla zasady, nie? Bo jakiś, nie wiem, mam jakiś dogmat, że w głowie, że jak tak, jak jest realistycznie, znaczy jak naprawdę to robią, to jest lepiej. Nie. Tylko to lepiej wygląda. To jest to samo, i właśnie chciałem powiedzieć wcześniej, tu wpadłem w dygresję, to jest to samo, co robi Christopher Nolan. Że nawet jak mam problemy z ostatnimi filmami Nolana typu Tenet, że tam jakieś z fabułą, z bohaterami, coś, ta taka namacalność i praktyczne efekty, to, że naprawdę ludzie, nie wiem, wyskakują z tego samolotu, ten samolot w, w szerokim kadrze naprawdę na naszych oczach coś się z nim dzieje, albo tam jakieś, nie wiem, pojazdy się rozwalają, czy pościgi, czy coś. Jest, co, coś jednak jest. Nie wiem, czy jest kwestia tego po prostu, że technologia C G I jest fantastyczna, możemy wszystko zrobić na kompie, ale nie aż tak, że jednak jest jakiś taki po prostu, jest, jest coś naprawdę wciągającego widza, mnie, ekran, w historię i ten, jak to się naprawdę dzieje na, dzieje na moich oczach. I właśnie Tom Cruise tymi filmami to potrafi osiągnąć, że ja naprawdę te dogfights, te walki myśliwców w powietrzu tutaj były fantastyczne, te zdjęcia z kokpitów, gdzie ci aktorzy, nawet jeśli oni są na drugim siedzeniu, wiadomo, że nie pilotują tych najnowszych samolotów chyba wojskowych, tylko robią to zawodowi piloci, notabene tutaj odwalający fantastyczną kaskaderkę, no bo przecież to, co oni odwalają w tym filmie, nawet jeśli oczywiście to tam jest popoprawiane dzięki komputerom, bo tam pewnie, wiecie, no jest mnóstwo tej sytuacji, gdzie na pewno nikt by tak nie ryzykował i nie robił jakichś hiperkosmicznych manewrów. Albo na przykład zrobił ten manewr, a potem dokleili, że niby zrobił go obok kogoś, gdzie w rzeczywistości nie ryzykowaliby, że tak będą latać obok siebie, nie? E, no zresztą mówiłem o tym w tej recenzji Top Gun, że jest dużo tych kanałów, które też chętnie sobie teraz, teraz sprawdzę, co prawdziwi piloci amerykańscy mówią na temat tego filmu. E, już nawet tam jeden krótki filmik oglądałem po wyjściu z kina i generalnie chwalą, generalnie mi się podoba, ale oczywiście, że są to głupoty, oczywiście, że są rzeczy, których, wiecie, nikt by nie zrobił. Szczególnie, że latają w tym filmie samolotami, których nie ma już w użyciu w Ameryce, w sensie W sensie gdzieś tam powiedzieli, że nie wiem, tam w Iranie jakieś ostatnie kopie są i <laughs> wiecie, i na zasadzie wiadomo, że to musiało być C G I albo jakieś tam inne ten. Ale wracając, to wszystko, co tu się dzieje, te takie sceny, gdzie widzimy tych bohaterów, jak ich tam wygina i tak dalej, i widzimy to tło za nimi, te ujęcia IMAXowymi kamerami, czy nawet zwykłymi kamerami z kokpitu i to jest magia, to jest, to jest, to jest właśnie to. To, to jest, to jest to, dlaczego ja chcę iść do kina. Ja, Michał, nie akurat dumać nad głębią bohatera, tylko dobrze się bawić, żeby obejrzeć tak fantastyczne sceny akcji, gdzie to tak świetnie wygląda, oczywiście są super zmontowane i to, co jest ważne w tym scenariuszu, po pierwsze, to fantastycznie. Trochę na bazie, znaczy tak jakby bawiąc się formułą, powiedzmy może jak w dramacie sportowym, ale, <laughs> no bo to jest podobne de facto, no nie? Tutaj ustanowiono stawkę i wytłumaczono widzowi, jak trudne są elementy tego planu, który tutaj piloci muszą wykonać, jak, co, jakby konkretnie jak ten plan, w ogóle cały film jest trochę takim heist movie, gdzie cały film się przygotowują do finalnego ataku, który jest jak w filmach typu heist, czyli typu napad. De facto jest napadem, de facto to jest takie Ocean's Eleven, mamy plan, kolejne stopnie i jak trochę jakichś szybkich wściekłych, tam pięć czy coś, że ćwiczą dokładnie jak tam któryś zakręt zrobić. Mamy to w wersji latania samolotami, tak? Myśliw-, myśliwcami. I to jest bardzo proste, ale świetnie tutaj napisane, gdzie każdy element tego planu jest nam, widzom, wyjaśniony i my dokładnie rozumiemy napięcie, znaczy może inaczej, dzięki temu, że rozumiemy dokładnie, co się dzieje, mimo że oni tam latają, a ja się na tym nie znam, <laughs> to, to mamy to napięcie narastające w każdej z tych scen, bo rozumiemy, jak to jest trudne. Rozumiemy, że po tym manewrze on musi zrobić jakiś i tam będzie ryzyko, że stanie się coś. Świetnie to wykładają w trakcie filmu, to jest... Cały ten scenariusz jest banalny, to jest tak po prostu, jak wiecie, taki, taki szablon z, trosz-, z jakąś tam ilością klisz, ale świetnie napisanych, bo tu nic więcej nie potrzeba, to jest film rozrywkowy i to jest właśnie film, gdzie tam w Q and A któryś ktoś pytał, czy ja zawsze narzekam na klisze, czy są dobre klisze. Jak widać są. Jak widać, kiedy jak, konwencja jakiegoś filmu, jego serce, jego po prostu, wiecie, ten kamień węgielny jest taki, że to można wpisać w jakiś szablon, tylko trzeba go mądrze napisać, to jestem za. I tutaj moim zdaniem to wyszło. To samo muszę powiedzieć o bohaterach. Podobali mi się wszyscy, to jak wszyscy bohaterowie, jak tutaj są zbudowani, ich relacje, jakieś tam ścieranie się tych wszystkich drugoplanowych pilotów było zajebiste. I to mówiąc zajebiste, mam na myśli, że na bardzo podstawowym poziomie. Nie ma tutaj może poza tą relacją, wiecie, syna Goose'a i Mavericka z oczywistych przyczyn, nie ma tu innych głębszych relacji. Tutaj wszystko to są jakieś takie minimum, jakie trzeba zrobić, żebyśmy w ogóle nam zależało na tych bohaterach, na tych pilotach, którzy będą brać udział w bardzo niebezpiecznej misji. Ale udaje im się to osiągnąć, że naprawdę na koniec ja się boję, ja w cudzysłowie siedzę i czy im się uda. I coś, to jest coś, czego nie do końca mogę powiedzieć o pierwszym filmie, który był bardzo, no ci bohaterowie tam to były, były tekturki, a tutaj są tekturki z plusem. I mówię, no to pasuje.
Dwie, film trwa ponad dwie godziny, zleciał mi tak. To jest, to jest naprawdę dla mnie był taki seans w stylu i mało tego, to jest jeden z niewielu seansów, gdzie mogę powiedzieć, że zaraz po wyjściu z kina mógłbym wejść jeszcze raz obejrzeć. Wiecie, na zasadzie nie był to idealny film, ale po prostu czysta rozrywka, mnóstwo fantastycznych scen i fantastycznie zachowany, jakby to powiedzieć, taki klimat jedynki, dużo odniesień do jedynki, ale zrobionych z sensem. Każde odniesienie tutaj do jedynki jest zrobione w taki sposób, że ma jakieś logiczne wytłumaczenie, dlaczego na przykład nasi bohaterowie coś robią, dlaczego jest jakaś scena, dlaczego ten bohater się tu pojawia, czy coś takiego. Także muszę powiedzieć, że naprawdę ten scenariusz jest takim po prostu nic głębokiego, ale jest to taka piękno w prostocie, taka perfekcja w prostocie i to się chwali. To się chwali i dodatkowo, co sobie myślałem, ten Tom Cruise jest tutaj takim po prostu nie kropką nad i, tylko on jest tym i pod kropką. <laughs> Nie, nie wiem, bo o co mi chodzi? Jak oglądamy często filmy jakieś nowe, wiecie, Gwiezdne Wojny wracają, Pogromcy Duchów. Ci ostatni Pogromcy Duchów, wracają tam ci wszyscy ci starzy aktorzy. Wszyscy kurwa dziadki takie na zasadzie i oni teraz będą w scenie akcji, a widać, że ten Bill Murray po siedemdziesiątce ledwo stoi z tym drugim tam, pewnie tam za kamerą to ktoś z maską tlenową na nich czeka, ale oni są w tym filmie, bo nostalgia. Tom Cruise, który tutaj jest debeściakiem, pilotem, starym wyjadaczem i tak dalej, pasuje, tak wygląda i, i mało tego, to nie tylko, że pasuje jako aktor, on dosłownie kurwa jest pilotem, który de facto robi to na co dzień, no nie na, oczywiście nie w formie, wiecie, tam takiego wysiłku jak jakiś tam wojskowy pilot, który tam musi być w jeszcze lepszej formie, ale wiecie, o co chodzi, na zasadzie takiego, to nie, on tu nie musi dużo udawać i dzięki temu jest to wiarygodne, on naprawdę pasuje do tej, on pasuje lepiej do tego filmu, do tej roli Mavericka, do tego powrotu, niż do... Jak się jego postać nazywa? Ethan... Jak się nazywa Ethan? Nazwis... Hunt. Ethan Hunt. Do Ethana Hunta w Mission Impossible, nie? W sensie prędzej wierzę w to, że on tam się zmaga, wiecie, że jest pilotem, niż w to, że będzie tam się bił i nie wiem, ganiał ludzi po ulicach. Chociaż tam też jest bardzo dobry i bardzo go lubię, ale yy, naprawdę muszę powiedzieć, że to, to działa. Bo gdyby była taka sytuacja, że robią ten sequel i główny aktor to byłby na zasadzie tam, no tak, jestem w świetnej formie, idzie taki Tom Cruise, wiecie, pod sześćdziesiątkę, na zasadzie wszystko go boli. <laughs> Ale nie, to działa i on jest zaangażowany, on to lubi. Praktyczne efekty, fantastyczne sceny akcji. Tak naprawdę, jeśli miałbym się do czegoś przyczepić, żeby nie było, że tego wychwalam, bo od początku mówię, że film nie jest idealny, no to po pierwsze, jest jakiś taki element tego, że ten film mało wnosi. Jest trochę taki powiew Nowej Nadziei i Force Awakens, Przebudzenia Mocy, czyli takie taki niby sequel po trzydziestu latach, ale jest bardzo podobny do pierwszego filmu i tak nic tutaj nowego nie odkrywają. To jest po prostu, to jest trochę taki sequelo prequel znowu, nie prequel, tylko remake, taki requel ostatnio chyba to się ciągle przecież nazywa, ale też nie do końca. Też nie, zresztą ja <laughs> uważam, że Ja bym, ja osobiście bym nie chciał, żeby to było jakoś, nie wiem, zupełnie coś nowego, bo, bo w tym kiczowatym świecie oryginalnego Top Gun nie da się nagle zrobić, znaczy chyba, że zrobiliby zupełnie, wiecie, inny film, na poważnie, wojenny, ale jeśli ch- chcieli oddać serce starego filmu, to uważam, że musieli podjąć taką decyzję. Natomiast, no wiecie, jakby jest, jest tutaj dużo odtwórczości, nie? I druga sprawa, e, o ile sceny są fantastyczne, cały finał jest emocjonujący i tu i w ogóle jedna fantastyczna sekwencja za drugą, to muszę powiedzieć, że zabrakło mi jakichś jeszcze fajerwerków. I to może jakby to powiedzieć, jakbyśmy mówili o jakichś Avengersach. Ja chciałem Avengers Endgame, nie? Chciałem w powietrzu bitwę pięćset samolotów na pięćset samolotów. Przesadzam oczywiście, to było niepotrzebne. Ale to by właśnie było to, czego nie miał pierwszy film. Tymczasem tego nie ma. Jest po prostu Avengers. W zasadzie jest taka, wiecie, skala wydarzeń jest podobna do pierwszego filmu. I to, i to się wpis-, to ten punkt się wpasowuje w to, co pierwsze powiedziałem, że tak, że jest to dosyć odtwórcze, że temu filmowi brakowało jak dla mnie czegoś więcej, czegoś dalej. Ale z drugiej strony mogli to dzielić, mogli jakby poszli w stronę, o tak, rzućmy wszystko na ekran, zróbmy Dzień Niepodległości trzydzieści cztery, to bym siedział teraz, tam stał i marudził, że wiecie, że rzucili dużo gówna na ekran i to nie miało sensu. Także to jest, ja się czepiam, wiecie, tak, no wiecie, tak się, tak się czepiam, no. Jakbym musiał się jeszcze przyczepić, no to miecz obosieczny, ci bohaterowie. Minimum osiągnięte, ale też nie są zbyt głęboki. Te relacje tutaj niektóre tam, no można by pogłębić, no można by, jest tutaj ta Jennifer Connelly jako dziewczyna Toma Cruise'a w tym filmie, no spoko wątek, ale jakby go wykroić, to wiele by się nie zmieniło de facto, nie? Znaczy dla mnie pasował do tego filmu, oddawał ducha też jedynki romansu, ale no wiecie, to nie było coś, co, nie wiem, było bez tego fabuły filmu by nie było, nie? Więc jakby są jakieś tam gorsze aspekty tego filmu, ale ja szedłem na to stricte w celach rozrywkowych, żeby się świetnie bawić przy jak najbardziej tak realistycznie, pragmatycznie, praktycznie nagranych scenach akcji, gdzie mamy fantastyczne zdjęcia, fantastyczną akcję, fantastyczne sekwencje pełne napięcia, pełne takiego, że mam, wiecie, łzy podchodzące pod oczy, jest, mam ochotę po prostu krzyknąć fuck yeah, Maverick, wiecie, i na zasadzie obejrzeć się w kinie, że mm, zaraz ja tylko film oglądam, nie? Nie zrobiłem tak, ale wiecie, ochota była, bo po prostu świetnie się bawiłem, mnóstwo emocji pozytywnych, czysta rozrywka. Top Gun Maverick dostanie ode mnie osiem i pół na dziesięć z serduszkiem. Eh, może jak obejrzę drugi raz, to obniżę, podniosę, nie wiem. Świetnie się bawiłem. Polecam wszystkim. I zresztą średnia od krytyków na Rotten Tomatoes to jest też chyba ponad osiem, więc naprawdę wysoko, także wiecie, w większości się podoba, publiczności jest jeszcze wyższa, także sprawdźcie koniecznie. Jeśli na coś iść do kina, to właśnie na to. E, inna sprawa, że czy będą wśród ludzi i publiczności osoby, które pójdą i stwierdzą, eee, no takie średnie, takie bardzo podobne do jedynki, trochę polatali, trochę te, no będą, no to nie jest dla każdego. Nie jest to też, wiecie, to nie jest Obywatel Kane, to jest po prostu moim zdaniem świetne kino rozrywkowe, polecam. Czekam na wasze opinie właśnie, jak wam się podobało. Piszcie śmiało w komentarzach. Dzięki bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym Ponarzekajmy o filmach.